Wielki początek Pucharu Świata w skokach narciarskich w wykonaniu reprezentacji Polski po poprzednim bardzo nieudanym sezonie. Ten zaczynamy z bardzo wysokiego C. Nowym liderem Pucharu Świata, pierwszym liderem Pucharu Świata Dawid Kubacki, który dzisiaj tutaj na skoczni w Wiśle Malince nie miał sobie równych. Prowadził po pierwszej serii, w drugiej znów przeskoczył rywali i zasłużenie po raz pierwszy w karierze cieszy się z żółtego plastronu lidera Pucharu Świata.
Na pewno to były dobre skoki. Ja sam tak teraz sobie na szybko analizując, wiem, że tam drobne elementy na pewno były do poprawy, ale cieszę się, że był fajny ten timing, co prawda nie w próbnej, <laughs> bo tam trochę to nie wyszło, ale w tych seriach konkursowych był dobry timing, była energia, myślę, że ten lot też był całkiem, całkiem w porządku. Przede wszystkim ładniejsze lądowania, to z czego ja się bardzo cieszę, bo gdzieś tam no, wczoraj to kulało troszeczkę. Więc no, myślę, że mimo wszystko dzień jest na taki ogromny, ogromny plus.
Ale to nie jest tak, że tylko Kubacki skakał dzisiaj na wysokim poziomie. Piąte miejsce Piotra Żyły, 10. Kamila Stocha, 15. Pawła Wąska. Polska po tym konkursie prowadzi w klasyfikacji Pucharu Narodów i to jest fantastyczny prognostyk na całą zimę.
Też jestem zadowolony. No, moje skoki od ostatniego czasu są coraz to lepsze, coraz to stabilniejsze. No, dużo robię na to, <laughs> żeby tak było. No i myślę, że tak dobry początek. O.
Nie chcę mówić, że te skoki były kiepskie, bo one są cały czas na dobrym poziomie, natomiast wciąż szukam takiego optymalnego systemu, który pozwoli mi na pokazanie takiej pełnej mojej możliwości.
Jutro drugi konkurs od 16 znów w Wiśle Malince, znów z udziałem Dawida Kubackiego, który będzie skakał w pierwszej serii jako ostatni z zawodników w tym efektownym żółtym plastronie.